Czy potrafisz wyobrazić sobie, że jedna sekunda może zmienić całe twoje życie? Że nagle, po prostu tak, bum, stajesz się kimś zupełnie innym? Tony Cicoria, lekarz z Nowego Jorku, był zwyczajnym człowiekiem aż do dnia, w którym uderzył go piorun. Powinien zginąć. Zamiast tego obudził się z niezwykłym talentem. Jak to możliwe, że katastrofa zamieniła się w dar? Czy mózg może się przeprogramować po porażeniu piorunem? Zostań do końca, bo ta historia jest tak niewiarygodna, że trudno w nią uwierzyć. W 1994 roku Tony Cicoria, chirurg ortopeda, stał na zewnątrz i korzystał z telefonu, gdy nagle uderzył w niego piorun. Porażenie było tak silne, że jego serce się zatrzymało. Był martwy przez kilka minut. Na szczęście przypadkowy świadek, pielęgniarka, natychmiast rozpoczęła reanimację. Tony przeżył, ale coś w nim się zmieniło. Po kilku tygodniach od wypadku Tony zaczął odczuwać dziwne rzeczy. Miał niepohamowaną potrzebę słuchania muzyki, choć wcześniej nie był wielkim fanem. Ale to nie wszystko. Wkrótce zaczął doświadczać muzycznych wizji, słyszał w głowie melodie, których nigdy wcześniej nie znał. Nie mógł nad tym zapanować, aż w końcu zaczął grać na pianinie. Bez żadnej nauki, bez wcześniejszego doświadczenia. Po prostu wiedział, jak grać. Lekarze i naukowcy byli zszokowani. Jak to możliwe, że osoba bez żadnego doświadczenia muzycznego nagle staje się pianistą? Jedna z teorii mówi, że piorun mógł uszkodzić i jednocześnie aktywować specyficzne obszary mózgu związane z muzyką. Podobne przypadki zdarzały się po urazach głowy. Niektórzy pacjenci nagle zaczynali malować, rozwiązywać skomplikowane równania matematyczne, czy mówić w językach, których nigdy się nie uczyli. To zjawisko nazywa się zespołem Sawanta nabytego i choć jest niezwykle rzadkie, to jednak prawdziwe. Tony nie jest jedyny. Jason Padgett, zwykły sprzedawca mebli, po urazie głowy nagle zaczął widzieć świat przez pryzmat matematyki i geometrii. Każdy kształt był dla niego fraktalem. Inny przykład? Derek Amato, który po uderzeniu głową w basenie zaczął genialnie grać na fortepianie, mimo że nigdy wcześniej tego nie robił. Tony Cicoria porzucił karierę lekarza i stał się profesjonalnym pianistą i kompozytorem. Tworzy własną muzykę, występuje i wciąż nie potrafi wytłumaczyć, dlaczego to wszystko się stało. Jedno jest pewne, piorun nie tylko go nie zabił, ale wręcz dał mu nowe życie. Czy to przypadek? A może nasze mózgi skrywają potencjał, którego nie jesteśmy świadomi? Może w każdym z nas drzemie geniusz, który czeka na przebudzenie? Co o tym sądzisz? Czy nauka jest w stanie to wyjaśnić? Daj znać w komentarzach. A jeśli chcesz więcej niesamowitych historii o tym, jak umysł i ciało potrafią nas zaskoczyć, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia.